Kto to jest przyjaciel? Daniel?
Jeśli nam on coś powie, to nie możemy tego innym zdradzić.
Kasia?
Być miły.
Eryk?
Można z nim pogadać.
Kuba?
Przyjaciel to osoba, której najbardziej można zaufać.
Oskar?
Można przyjacielowi pomagać. Możemy wszystko powiedzieć i nie możemy tego skłamać innym osobom. Jak ona coś nam powie na ucho, to nie możemy po prostu innym powiedzieć na głos.
Kasia?
Odpowiadać nie wolno.
A czy słuchajcie, w swoim otoczeniu macie osobę, którą byście mogli nazwać przyjacielem? Maja?
Patrycja. Daniel.
Kuba. Eryk.
Kuba.
Eryk.
Mhm. A słuchajcie, a co to jest ta przyjaźń? Na czym przyjaźń polega? Oskar?
Że się nie bijemy, nie wyzywamy, nie dokuczamy.
Nie przezywamy się.
Pomagamy sobie nawzajem.
Na przykład jak proszę pani mnie napisze nie zdążę, to Patrycja mi pomoże.
Na przykład jak nie byłem w szkole, zapomniałem zadania, to pożyczam od.
Ja też tak samo.
A czy słuchajcie, każdy kolega, koleżanka jest naszym przyjacielem?
Tak.
Tak.
Łatwo zostać przyjacielem kogoś?
Tak.
Tak.
A co trzeba zrobić, żeby być tym przyjacielem?
Nie kapować.
Być miłym.
Oskar?
Być przyjacielskim.
Razem się kumplować.
Dzielić się z nim różnymi rzeczami.
A słuchajcie, czy przyjaźń to jest coś, za co można kupić za pieniądze?
Nie.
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 A w jaki sposób można ją zdobyć?
Jak kogoś znajdzie.
W jaki sposób się go znajdzie?
W szkole.
Gdzie jeszcze takiego przyjaciela mogę znaleźć?
Na placu.
Na boisku.
W szkole. W przedszkolu.
Jako sąsiad.
Nie wiem.
Pomóc ci?
No.
A co chcesz narysować?
Jakąś figurę, ale nie wiem jaką.
No to co chcesz? Trójkąt.
Trójkąt może.
Dobra. Czekaj, zobaczymy.
A, tak to się robi.
Dzięki.
Nie ma za co.
Nie musisz dziękować. Zawsze możesz na mnie liczyć.
Dzięki.